Skróty DO, DW i UDW brzmią trochę tajemniczo. I właśnie dlatego w tym szybkim filmie wyjaśniam je ostatecznie. Zaczynamy od najprostszego. Do, czyli do odbiorcy. To właśnie tutaj wpisujesz osoby, do których głównie kierujesz wiadomość. Wszyscy, którzy znajdują się w tym polu, widzą siebie nawzajem. Czyli jak wysyłasz maila z gratulacjami dla całego zespołu, wsadzasz wszystkich w pole do, żeby każdy widział, kto jeszcze dostał tę wiadomość. To taka oficjalna wiadomość dla wszystkich zainteresowanych, bez większego kombinowania. Teraz coś bardziej subtelnego, czyli DW, to znaczy do wiadomości. Z angielskiego CC, Carbon Copy. I to dokładnie o to właśnie chodzi. Kopia. Tutaj wrzucasz osoby, które nie są głównymi adresatami, ale powinny być w temacie. Dla przykładu, chcesz wziąć urlop, piszesz do swojego szefa, czyli jego adres wpisujesz w pole do. Ale chcesz też, żeby twój team leader wiedział, że znikasz na tydzień i żeby nie było zaskoczenia. Wtedy jego dodajesz do DW. Efekt? Szef wie, że team leader został poinformowany. Team leader widzi, że szef też o wszystkim wie, a ty masz spokojną głowę, bo nikt nie powie: ej, czemu nie dałeś mi znać? Jeszcze jeden przykład z życia biurowego. Piszesz do klienta w sprawie oferty. Główny adresat? Klient. Wiadomo, pole do, ale chcesz, żeby twój współpracownik, ten, który przygotowywał wycenę, też dostał tę wiadomość i mógł w razie czego się do niej odnieść. Dodajesz go więc do DW. Nie musi odpowiadać, nie jest stroną rozmowy, ale ma pełen wgląd i w razie czego może zareagować. Ale uwaga, DW nie jest po to, żeby robić cichy donos. Każdy widzi, że dana osoba została dołączona. Więc jeśli próbujesz coś przekazać komuś z ukrycia, nie tędy droga. Do tego służy UDW, czyli ukryte do wiadomości. Z angielskiego BCC, Blind Carbon Copy. I tutaj wchodzimy na wyższy poziom mailowego ninja, bo osoby wpisane w to pole są kompletnie niewidoczne dla adresatów. Nie ma ich w nagłówku. Nikt nie wie, że dostali wiadomość, ale oni widzą wszystko z tej wiadomości. To jak siedzenie za weneckim lustrem. Widzisz, słyszysz, ale nikt nie wie, że tam jesteś. Przykład. Szef pisze maila do klienta. Grzecznie, profesjonalnie, jak trzeba. Ale chce też, żeby nowy pracownik zobaczył, jak wygląda taka korespondencja. Nie chce jednak, żeby klient wiedział, że jest ktoś obcy dla niego w tej korespondencji. No bo wiadomo, mogłoby to być niezręczne. Więc co robi? Dopisuje nowego pracownika w pole UDW. Efekt? Klient nie ma pojęcia, że ktoś jeszcze dostał tego maila. Pracownik dostaje pełen wgląd do wysłanej przez szefa wiadomości, a cała sytuacja jest czysta i profesjonalna. Ale uwaga, to bardzo ważne. Osoba w UDW absolutnie nie powinna odpowiadać na tego maila, bo jeśli kliknie odpowiedz wszystkim i się ujawni, no cóż, zrobi się bardzo niezręcznie. Dlatego jak planujecie dodać kogoś do UDW, to lepiej go poinformujcie, że będzie taka wiadomość i by na nią przez przypadek nie odpisywał. I jeszcze jedno, jeżeli wysyłasz wiadomość do wielu osób, na przykład chcesz zrobić prosty mailing do klientów, to koniecznie użyj pola UDW, Dzięki temu nie ujawnisz ich adresów e-mail innym osobom, a jest to bardzo istotne z perspektywy ochrony danych osobowych. Sztuczka z małpką, czyli trik, jak szybko zaadresować wiadomość. Zamiast wpisywać ręcznie adresatów w pole do, możesz użyć małpki w trakcie pisania maila i zacząć po małpce pisać imię osoby, do której adresujesz wiadomość. W nowoczesnych aplikacjach pocztowych od razu podpowie się adresat, który wpadnie w pole do oraz zostanie dodatkowo oznaczony małpką jako wywoływany do działania. Podsumujmy. Do – główny odbiorca. Każdy widzi każdego. DW – ktoś do wiadomości. Też widoczny, ale nie jest głównym adresatem. UDW – totalna tajemnica. Nikt nie widzi tej osoby, a ona widzi wszystko. Ważna kwestia odnośnie etykiety internetowej. Jeśli jesteś w korespondencji, która zawiera wiele osób, to zawsze używaj funkcji odpowiedz wszystkim. Dzięki temu wiadomość zaadresuje się do wszystkich zgodnie z polami do i DW i będzie dalej układać się w zgrabny wątek e-mailowy. Gdy natomiast odpowiadasz funkcją odpowiedz, to wiadomość zostanie zaadresowana tylko do nadawcy, a zatem inne osoby z pola do i DW znikną. Poleć ten film współpracownikom, by również sprawnie korzystali z tych funkcji. Zostaw też suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!